Cześć, kanał PopKadr. Zaczynamy moje komiksy, czyli serię filmików, na których będę opowiadał o swojej twórczości. Nazywam się Hubert Ronek i jestem autorem komiksów, głównie rysownikiem, ale też tworzyłem komiksy od początku do końca, czyli tak zwane komiksy autorskie, gdzie piszę również swoje scenariusze. Niektórzy mogą znać już mnie z moich publikacji, między innymi z Wojennej Odysei Antka Srebrnego, serii W E albo komiksów publikowanych w magazynach edukacyjnych. Z częścią z Was mogłem mieć również okazję spotkać się na festiwalach komiksu albo na targach książki. Tak czy inaczej, chciałbym przybliżyć Wam właśnie tutaj moje publikacje. Seria Moje komiksy będzie miała różne odsłony. Sięgniemy trochę do historii, opowiem o tym, jak moje hobby przeradzało się właśnie w pracę, w zawód rysownika, twórcy komiksów. Przyjrzymy się tym tytułom, które już są na rynku, tak byście mogli dowiedzieć się, jak dany tytuł powstawał, dlaczego, skąd pomysł na daną serię albo komiks, czy były jakieś trudności albo anegdoty związane właśnie z danym tytułem. W niektórych odcinkach będziecie mieli okazję zerknąć na moje biurko, czyli spojrzeć na to, co aktualnie tworzę, jak powstają nowe plansze i już niebawem właśnie w takiej odsłonie zobaczycie nowe plansze Wojennej Odysei Antka Srebrnego dwunastego tomu, nad którym aktualnie pracuję. No i premiery. Myślę, że to będzie bardzo dobre miejsce, żeby w kolejnych odcinkach pokazywać Wam publikacje, które właśnie się ukazały, nad którymi pracowałem przez ostatnie miesiące i które w ostatnim czasie miały premierę. Zaniedbałem trochę ten temat na Facebooku, ale teraz mamy PopKadr, więc mam nadzieję, że to będzie bardzo dobre miejsce do tego, żeby taki temat poruszyć i nowe publikacje pokazywać, omawiać właśnie na kanale. Na pewno wrócimy do Antka Srebrnego, Wojennej Odysei Antka Srebrnego, czyli serii, która ma już jedenaście tomów, która cieszy się dużą popularnością, zyskała uznanie czytelników i miała już kilka dodruków. Wrócimy do początków tej serii, opowiemy o tym, jak ona powstawała, jak powstawał pierwszy album, jak doszło do współpracy z wydawnictwem Instytutu Pamięci Narodowej. Być może omówimy kolejne albumy po kolei, no a na pewno to, co już wspominałem, zerkniecie na moje biurko, gdzie powstają plansze dwunastego tomu. Aga, Adam i Hamlet na tropie tajemnic, czyli moja druga seria dla I P N-u, do której robię rysunki. Omówimy trochę perypetii, które były przy tworzeniu pierwszego albumu, ale też na pewno w odcinku poświęconym właśnie premierom sięgniemy po trzeci tom, który ukazał się kilka miesięcy temu. Sięgniemy trochę w przeszłość do mojej współpracy z magazynami Kumpel i Wiktor Junior, gdzie tworzyłem dwie serie komiksowe przez kilkanaście lat. Materiału nazbierało się naprawdę dużo, chociaż tylko niewielka ilość niestety została zebrana właśnie w takim albumie.
No i mój autorski tytuł. Przez ostatni rok seria jest trochę w uśpieniu, nie powstał żaden nowy zeszyt. Natomiast na pewno wrócę do tego tytułu i będzie okazja, żeby o nim porozmawiać, zarówno o początkach, jak o planach. Są scenariusze na dwa kolejne zeszyty już napisane, kolejne pomysły w głowie, więc seria W E albo We, coraz bardziej przekonuje się do fonetyki W E, będzie na pewno gościć na kanale PopKadr w serii Moje Komiksy. Jest tego całkiem sporo, będzie o czym mówić, będzie co pokazywać na kanale, więc to, co zawsze zaznaczam na spotkaniach autorskich z moimi czytelnikami, chciałbym opowiadać o tym, czego chcecie słuchać. Więc jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, piszcie swoje wrażenia o kolejnych odcinkach, które Wam się podobały, które mniej, co byście chętnie poprawili, na temat czego byście posłuchali. Na razie to tyle. Zapraszam na drugi odcinek, w którym będę mówił o premierze, czyli Piątce z kosmosu, małej karciance, do której miałem przyjemność zrobić ilustrację i która jest stosunkowo świeżynką, bo kilka tygodni temu miała swoją premierę. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.